W razie czego to...
Siemanko, z tej strony jak sobie gramy, tak od reaktywacji sobie gramy, może wyjdzie jakiś fajny klip z chłopakami, w tym z jednym, w tym z pasterzem, którego mam zablokowanego. Nie za trollowanie customów, tylko bardziej za wyzywanie nas. To była w ogóle tragedia. To co się dzisiaj na live
Może wiesz, Lizek, może
Ej, ja pamiętam, kto pamięta, jak
działo.
nie wyzywanie nas, tylko mnie i grę.
kiedyś... Ej, Szymon, ty byłeś ze mną.
Co?
Szymon, ty byłeś obok mnie wtedy, graliśmy i ty mnie oglądałeś i ja tak unikałem pocisków. Zobacz co Lisek.
No.
Tak unikałem, tak kucając cały czas.
Czekaj, weź kucaj, weź kucaj.
Unikałem pocisków.
To wyglądało takie coś. Zobacz. Powiem ci, start to kucniesz, okej? Start.
Bo bus leci.
What the Oj.
Dosłownie.
Help.
Tak samo zrobiłem i tak samo umiem wyczuć, kiedy ziomek strzeli.
Ja mogę jak coś dać tego. Ja mogę dać jakieś mogę dać zacenzurowanie tego przekleństwa, także...
A, oj, to przepraszam, przepraszam.
No nie no, ja będę montować i tak.
Przepraszam Anglików.
I tak będę montować, także będę dawać cenzurowanie, ale no.
What the
Jakby, ale montowanie właśnie jest trochę ciężkie, czasami łatwe, zależy co nagrywasz.
Nie! Właśnie zależy, co nagrywasz.
Where?
Ja sobie lubię pomontować. Szczerze? Ja bardziej lubię montować od nagrywania, tak szczerze. Może nie, no może zależy, co nagrywam. Bo jak nagrywam coś, co muszę, a nie chcę, to wolę to montować potem niż nagrywać.
Ja właśnie sobie...
Ale zazwyczaj nagrywam coś, co chcę nagrywać, no ale czasem nagrywam coś, co muszę nagrywać. No może nie muszę, ale chcę, żeby to było.
Ja na przykład sobie dzisiaj zrobiłem koło tortury i musiałem w jednym zadaniu usunąć pasterza z znajomych, a później go dodać, a kolejnym zadaniem było takie, jakie miał Migao, czyli wyjść do lobby w trakcie dobrego meczu.
Michczas.
Oj, oj, oj. Ale że będzie z tego odcinek na twoim kanale?
Świetnie. Znaczy nie będzie, bo wtopa wyszła tam mała.
Jaka?
Jakby większość odcinków chyba nie wyjdzie, no bo tam pasterz troszeczkę tak strollował mi troszeczkę. Jakby nie wystrollował, tylko po prostu jakby no odcinki są trochę zniszczone, no bo ja mam jakby krótkie nerwy, nie?
Ja. Ty typek wylądował, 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 wylądował.
I jeśli ktoś po prostu mnie wkurzy, to nie mogę tego ukrywać, tylko po prostu to już wypowiem, a ja nie chcę, żeby...
A, dobra. Ja budować nie mogłem tutaj. W tym miejscu się nie dało budować. Dobra, ja się rezuję.
Nothing beats
Albo to ja jestem inny i nie włączyłem budowania. Albo się w tym miejscu nie dało budować, albo to ja jestem inny i nie włączyłem budowania.
person.
Też jest taka opcja.
Zabiję cały team. Znaczy dobra, nie zabiję całego teamu, ale zabiję ziomka.
Elo.
Zaraz odczytam, pastor, coś ty mi wysłał znowu.
<laughs> Trolujemy pasterzowi.
Ale jak przeczytam, jak to jest jakaś kłótnia, to cię blokuję.
Ja troluję pasterzowi grę. Ja troluję pasterzowi tę grę.
Naprawdę, jeśli to jest znowu jakiś argument na kłótnię, że jestem jej pasterzem jakimś, to...
Siema. <laughs> Siema.
Ale ja jakby nie rozumiem jednej rzeczy, Krzysiek.
Ja muszę lecieć, bo stary ogólnie są pięciu ziomków.
I ja chcę słyszeć twoją odpowiedź na to. Jakby ludzie wydawają na Robloxie pieniądze na gry, które wiadomo, że będą niepopularne niedługo. Na przykład na Brookhaven ludzie wywalali pieniądze, jakby to było błoto, a Brookhaven już nie jest modne.
Jak ja nawet nie gram w Robloxa. Co to jest?
Nie, teraz Brookhaven jest OG.
Oni... Nie, Greedy mi tańczy! To jest
<laughs>
To jest ten Smarty.
Ja będę musiał to jakoś wyróżnić w odcinku, tak szczerze.
Nagrałem to! Nagrałem to!
Muszę to wyróżnić jakoś w odcinku.
Musisz wejść w tego. Musisz wejść w powtórki i to zobaczyć, nie? Bo to naprawdę, to jest tragedia, nie? Czerwony, ja na nią lecę. Jak ja ją zabiję, to ja jej tańczę podwójne greedy i jej tańczę losera. O ile będę miał.
Ja to muszę jakoś, ja to naprawdę.
Nie, ja mogę ginąć, ja mogę ginąć, ja naprawdę mogę ginąć, ja naprawdę mogę ginąć, ja nie mam z tym problemu.
Ja to muszę jakoś zmienić w odcinku, bo to będzie klasa.
Pani! Ty dostała!
Leży.
Zabiłem! Zabiłem ją! Zabiłem ją!
<laughs> Dobra, mam content, mam ogólnie content, dzięki, dzięki, mam content.
Ona miała złote itemy.
Dzięki, mam content.
Deku pap dam, deku pap dam.
Tak, na o, a nie na lokan. Nie przesadzaj.
Ja tutaj robię content i... O gościu, ale ja... Nie! Maniaczka na mnie leci, ona mi znowu zatańczy greedy, no! Nie chcę być upokorzony znowu na jakimś tutaj reaktywacji.
<laughs> Ojej. Oj, oj, oj.
Naprawdę, ale będziesz musiał sobie to zobaczyć. Ja wlecę sobie w domek, a tam maniaczka, która mnie zabija z kampiona i tańczy mi jeszcze gry.
Dobra.
Ty lecę.
Ty, skara mam, skara mam, skara mam, skara mam, skara mam.
Tańczy mi greedy.
Fioletowego skara mam. Tutaj macie legendę.
Widziałeś Ociuk? Widziałeś to?
Co to było?
Macie do
<laughs>
Czekajcie, przygotujcie sobie greedy, jeśli macie, oczywiście.
mamuta?
Mam, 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 ale nie wiem po co.
Pamiętajcie, czerwoną maniaczkę.
Aj, prawie siadło, prawie siadło, prawie siadło.
Widzę, widzę czerwoną maniaczkę. Wiem, gdzie wylądowała. Oj, dziewczyno, mi nie uciekniesz.
Aha, ja dostaję za
Oj, dziewczyno, mi
Oj, mi dziewczyno,
nie wiadomo ile
nie
nie uciekniesz.
bombę.
uciekniesz. Moje ręce są wszędzie.
Wręczę ci mandacik za przekroczenie piękności.
Nara. Dostałem bombę za stówę. Dostałem chyba snajpę, ale nie jestem pewny.
Ta, dostałeś snajperka.
Ty, a to nie ona, to nie ona. Panowie, to nie ona! To nie ona! Cały team maniaczki tu jest!
Dostałem chyba snajpę, ale nie wiem.
Chyba klasa!
Co jest grane? Co się dzieje? Chłopaki! Halo!
Dostała?
Łatwo z tobą, Bambiku. Auć. Mam złotego skara to nie dam.
Tak. O, snajpa, snajpa, snajpę mam, snajpę mam, snajpę mam. Ja kocham snajpę.
Czy to był grappler?
Ja tak kocham grać snajpą. Czekaj, czekaj, czekaj. Dostaj heada! Nie, no tutaj było to drzewo. Ja bym typowi dał heada.
Ej, dobra, no. Ej, ten.
Gdyby nie drzewo. No stop! Nie, no nie siada. Nie siadnie, nie siądzie.
No, złotego skara to po co?
Dzisiaj w ogóle nic nie siada mi.
A no to jak to? On dostał za zero snajpę.
Ej, od kiedy boty mają kewa?
Halo, po co dzwonisz?
Boty? Mają kew. No idealnie mi kucnął, naprawdę. Ja dzisiaj mam pecha. Mi typ idealnie kucnął, jak mu walnąłem snajpę.
Ej, chłopaki, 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 jakiś randomowy numer do mnie dzwoni. Jakiś randomowy numer. Dobra, czekajcie, czekajcie, odbieram, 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 odbieram.
Dostał no scope'a.
Halo.
Ej, bo wy macie coś do rotate'u, jeśli mogę tam coś do rotate'u.
Dzień dobry.
I mamy...
Chłopaki, cicho bądź, cicho bądź, cicho bądź. Halo. Dzień dobry.
Co wy robicie?
Ja?
Coś... Nie odbieraj od randomowych numerów.
Proszę pani, ja nie chcę nic mówić, ale nie powinna pani do mnie dzwonić. Ja mam 11 lat, a pani do mnie dzwoni z propozycją energetyka, że są serio jakieś tutaj energetyki sprzedaży minus 50% od was?
Nie odbieraj od randomowych numerów. Jezus.
Naprawdę, panowie.
Ja to wam wyciszę. Co to jest? Ja nie wiem, czy to jest legalne.
Wycisz to, wycisz to, wycisz to, wycisz to, wycisz to.
Ale nie odbieraj od randomowych numerów, chłopie.
Będziesz musiał to wyciszyć.
Ty, szamana Fęckin? Nie, to nie jest szamana Fęckin.
Czemu nie odbierać?
Dostał, dead.
Czemu nie odbierać?
Bo to jest zły pomysł.
A co jeśli to Jacob? Ostatnio oglądałem filmik, gdzie Jacob podawał swój numer telefonu na streama. I tak to był Jacob i mi wysłał właśnie 1000 fałdolców.
No to trudno.
O gościu!
Ja i tak nigdy nie odbieram od randomowych.
Ciężko by było. Nie, no, ale tak naprawdę to było ustawiane.
Ty, czekaj, czekaj.
Nikt do mnie nie dzwonił, to bo chciałem to zrobić pod content. Elo.
Aha, no to w takim razie będzie pod kątem.
Nie,
Ale proszę pani, ja mam dopiero 5
YouTube, nie blokuj mnie za to.
nie, nie, ale ten,
Jezu, nie siądzie mi ta snajpa dzisiaj.
będziesz musiał to akurat wyciszyć.
Dobra, ja się w niego wklejam, miałem go dość. On ma white, na serio. Ja się w niego wkleiłem, ja mam go dość.
Za przekroczenie. Naprawdę, naprawdę, nie bądź jak szamany fan i wykorzystywając 15 bugi bomb na jakiegoś rzuta.
Dan, dan.
Przestań mi rzucać bugi bomby! Nie będziemy tańczyć dzisiaj.
<laughs> No co jest?
Może po odcinku sobie.
Ja mam jakiś... Co jest grane? Na mnie ludzie ciągle lecą. Na mnie ciągle lecą jacyś...
Ty bez typek tutaj się kampi.
Na mnie lecą psychole ciągle. Ja mam psychofanów, naprawdę. Oni na mnie piąty raz lecą w tej grze.
Włączę ci mandacik za przekroczenie 15.
Piąty raz! Co tu się dzieje? Czekaj. No nie no! Dostał kolejny, dostał heada za zero snajpy.
Bojowy pistolet?
Ja mam jakichś psychofanów, na serio.
Biały forma.
Co się dzieje?
Ja też nie odczytuję na razie twojej wiadomości po meczu.
Są boty, które są moimi psychofanami. Ja tego Lachlana to ja likwiduję po raz piąty. To jest chyba Lachlan. Sorry, jak nie.
Ej, chłopaki, pomocy nie padłem chłopek.
Brawo, dzięki pasterz. Nie słyszysz mnie, ale dzięki.
Chłopaki, chłopaki! Bezboj, uratuj mnie! Osłonij mnie, bądź moim superhero!
Co to jest? Ja mam psychofanów.
O, zapomniałem.
Ja ten odcinek nazywam miałem psychofanów na reaktywacji, serio.
Zastanawiam się, czy to nie są Prawa autorskie, ale nie będę ryzykował.
Nie, nie ryzykuj, nie ryzykuj. Jak jeszcze mi coś...
Nie będę ryzykował.
Spa epicki mi dropi ze skrzynki, no pozdro, ja mam taki lód. Ja mam fioletowego skara, fioletową pompę i niebieską snajpę.
Pozwól, lecę, lecę. Sorry, że ci nie pomogłem, ale po prostu ja miałem pompę dźwigniową, czy nie dźwigniową, ale tam jakąś pompę miałem, nie?
Tak. Gdzie on jest? Ja chcę grappler jeszcze mieć, do szczęścia mi brakuje tylko grapplera.
To jest mój grappler, jak coś. Siedzę na nim!
<laughs> A pamiętasz, że ja
No aha.
Nie dostał.
dzisiaj na meczu byłem odkurzaczem?
Co tu się dzieje?
No aha, dobra. To masz mój cały lód.
Czekaj, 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 nie, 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 słuchaj. Już ci oddaję, już ci oddaję, tylko musisz powiedzieć zaklęcie odkurzaczu.
Tu jest.
Rabuś, nie kradnij!
Typ poszedł AFK przy mnie.
No co jest?
Wiecie, że typ przy mnie poszedł na 2 sekundy AFK?
Słaboty! One lądują, bo tu jest skar epicki!
Aha. No ja nie mogę. Brat nie umie edytować, więc rozwala swoją ścianę i wychodzi na mnie. Ale dobra, zdecydowany. Co tu się dzieje w tej grze? To jest jakiś joke.
Nie no.
Serio.
No, Rabuś, nie kradnij! Rabuś, nie kradnij!
Wyrzuciłeś to już moje, wyrzuciłeś to moje, wyrzuciłeś to moje.
Co jest? Co się dzieje w tej grze?
Więc jestem twoim braciszkiem kochanym.
Wy sobie trolujecie grę. Wy sobie trolujecie grę. Ja mam typów, którzy edytują.
My nie trolujemy, my sobie tutaj pomagamy. Gościu, ja sobie tutaj patrzę, zobacz.
Ja mam typa, który marnuje amunicję na własną ścianę, zamiast ją normalnie zedytować jak człowiek. Co się dzieje? Jeszcze mam jakichś psychofanów.
No bez bój!
Przestań. Dodasz? Dokończymy jej gry, bo to maniaczka.
Co na mnie ciągle lądują. Co tu się dzieje?
Parnuchu.
No nie ląduj na tym zrzucie, odpuść.
Bad boy.
No sorry, no.
Dobra.
Musiałem, bo ja jestem przyzwyczajony, no.
Po live,
Nie mówię do ciebie, mówię do typa. Bo to są typy na zrzucie chyba.
A to dobrze, że nie słyszałeś ich tak czekaj.
No jak to nie siadło? Ja nie wiem, jak działają te.
Teraz akurat jest headshot. Tutaj!
Dzięki. A, kto mi zabrał tą snajpę?
No.
Kto mi zabrał tą snajpę?
Jo!
Co jest? Kto zabrał tą snajpę? Ej, ktoś mi ukradł snajpę.
Chłopaki, chłopaki, help me!
To jest joke.
I need a help, I need a help, I need a help because I have a...
Bezboj, zabrałeś mi snajpę? Ty mi bezboj zabrałeś snajpę?
Ja mam mamuta, niepotrzebny mi jest snajper.
Aha, bo mi pasterz wyrzucił snajpę epicką fajną, a potem nagle ona zniknęła. Ja myślałem, że mi ją ktoś podkradł. Co jest grane?
O nie, to jest maniaczka czerwona! Chłopaki, to jest maniaczka czerwona, naprawdę!
Ładuj, ładuj, ładuj!
Musimy, musimy!
Grydy, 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 grydy! <laughs>
Greedy, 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 greedy!
Co to się dzieje?
Chodźcie, chodźcie, dołączcie się, dołączcie się.
Ja mam greedy własne, ale co tu się dzieje? Czemu wy się sami trolujecie?
Nie, ja to muszę, to muszę!
Czemu mi snajpa znika? Czemu ja mam dziwnych psychofanów? Ej, weźcie podnieście tego pasterza tam. Ja go chyba odblokuję, tak szczerze. Odblokował jego. Dodaję go do znajomych.
O, ma snajperkę swoją!
Pasterz ma ostatnią szansę. Pasterz ma ostatnią szansę. Za tą snajperkę.
Ej, snajper, pasterz ma swoją snajperkę, którą ci podjadł.
Musimy zostać szansę.
A, no ale to on mi ją wyrzucił, więc jakby nie musiał mi dawać, ale dobra.
To ty masz masz.
Trudno. Dobra, jest pasterz. U mnie znajomych.
Ale zabiliśmy te maniaczki, oni się prawie zrage'owali.
Pasterz, ostatnia szansa! Pasterz, ostatnia szansa! Dzięki za tą snajpę, tylko nie wiem, czemu mi ją zabrałeś.
Tak, 60!
A twoja była?
Nie, nie, nie była moja, ale dobra, git.
Leży!
Ja nagrywam sobie odcinek, ja sobie nagrywam odcinek, ale ty, chłopie, ty nie wiesz, co się tutaj działo.
68! Tak!
6 15 minut.
Mówię! Co ja walę za heady, chłopaki.
Temu innemu człowiekowi.
Ale ja miałem tutaj w tej grze ja miałem jakichś dziwnych psychofanów, którzy ciągle na mnie lecieli.
Ale mamy aima.
Chłopie, ja temu typowi z daleka dałem tego heada, ty musisz to w odcinku.
Dostał, dostał, dostał dużo, dostał bardzo dużo. Gdzie on jest? Ja nie wiem, gdzie on jest, ja się mega niemądrze edytuję.
Pomocy!
Dobra, dead, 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 a ja też jestem dead. Typ jest tutaj jeden. Rozwalcie go, tam jest tutaj.
O, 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 o!
A, bugi bombę dał. Uwaga, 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 uwaga. Brawo. Jeszcze jeden jest, jeszcze jeden jest. Uwaga. Masz go, masz go, masz go, masz go, nie masz go.
Biegnę pomóc, biegnę pomóc!
Daj, best boy, ładuj go.
Smoka.
Ładujcie go, ładujcie to, wygrywacie. Na trio jesteście chyba. Nie, no tak, jesteście na trio, nie. Bo jesteście na duo, dobra. Na duo jesteście, dawaj, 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 dawaj. Brawo. Dobijaj, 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 dobijaj. Jest! Leży zaraz! Masz go, masz go, masz go, maloła! Masz go, maloła!
Odejdź, odejdź! Sorry. Góra, góra, góra! Moja góra! Rezują się, to jest moja góra, to jest moja góra!
Tam jest na górze, na górze, w boksie. Nie, nie, uważaj, uważaj.
Góra!
On, to jest jego, czy to jest wasze? Jego czy wasze? Jego czy wasze? Wasze, dobra. Uciekł. Aj! Jest tu, jest tu, jest tu, on maloła! Aj! Dawajcie jeszcze.
Tazem jest, tazem!
Czy nie? Czekajcie.